Siemanko, siemanko, witam was w kolejnym odcinku Boso przez miasto. A w dzisiejszym odcinku będzie naprawdę ciekawie, ponieważ po prostu spojrzymy na to, co powiedzmy dla osób potrzebujących sporządziło moje miasto. Boso przez miasto, czyli po prostu jestem boso, zobaczcie, jestem boso i lecimy. Jestem też w samej koszulce. Jest to też, myślę, ode mnie taki plus, takie wsparcie dla osób, które po prostu, powiedzmy, często, tak, borykają się z problemem tego, że nie mają kurtki, a jest po prostu zimowa pora, a ja chcę po prostu się łączyć z nimi z całego serca. No i będziemy szli do lodówki i oczywiście się też zrymowało się tutaj na szczęście. No dobra, ktoś jest, ale na szczęście nie ma nikogo, więc sobie ogarniemy. Nie no, dowiedziałem się, że w ogóle tutaj po prostu mam fajną sąsiadkę, a przy okazji naprawdę ładną. No dobra, to przechodzimy sobie dalej. I ogólnie po prostu tak, jestem tutaj na osiedlu samych... No, nie ma niczego, nie ma niczego, tak? Czyli po prostu jestem na boso. Tutaj jest Orlen, paczka. Przechodzimy do lodówki, przechodzimy. O, zobaczcie, tutaj coś jest. Jest tutaj coś, więc sobie po prostu zobaczymy, co tutaj jest. Co tutaj po prostu ktoś wrzucił do tej lodówki. Ja oczywiście nie będę brał, bo nie potrzebuję, wiecie o co chodzi. Nie potrzebuję. Co tutaj mamy? W ogóle może tutaj wystawię. To jest kuchnia polska, kasza manna o smaku waniliowym. No dobra, co tam dalej będzie? Tutaj mamy też takie jedzonko. Cyk. Jest tutaj. Jest tutaj oczywiście krokiet z mięsem. Dip paprykowy, brokuł z papryką. No dobra, okej. Przechodzimy dalej. W ogóle zimno, zimno jest. Jeżeli byście się pytali w komentarzach, czy mi zimno, to jest tak. Zimno, krem ziemniaczano-pieczarkowy, biała kiełbasa. Biała kiełbasa, o. Jest. No dobra, to tutaj sobie wystawimy. I ogólnie to po prostu jeszcze na końcu odcinka, nie wiem, czy to zrobię, bo nie chcę mieć wyłączone, wiecie, zarabianie.
Frittata z białą kiełbasą i brokułami. I wiecie co, zostawiamy to. Dobra, tutaj było to wszystko w torebce. Oczywiście ta biała kiełbasa. No i dobra, niech potrzebujący po prostu biorą. No i powiem wam tak, że fajnie, fajnie, fajnie się chodzi tak na boso. Oczywiście. Oczywiście w ogóle miałem iść bez koszulki, ale nie wiem, jak tutaj teraz zareaguje YouTube. <clears throat> A no tak, tak, jak tutaj zareaguje YouTube, co nie? No bo YouTube to wiecie, bez koszulki, no to mógłby zgłosić itp., itp., a chcę po prostu mieć włączone zarabianie. Oczywiście, oczywiście, cały czas jestem bez butów, czyli po prostu wokół tutaj widoku, widoku, kolejny spacerek, kolejny spacerek bez butów, pójście do lodówki. Oczywiście, oczywiście po prostu tam rozpakowałem, wiecie, rozpakowałem wszystko. Tutaj tylko sobie wziąłem dwa jabłka, bo były tak piękne jabłka, więc sobie wziąłem dwa jabłuszka. Tutaj mam w torebce. No i oczywiście po prostu resztę zostawiłem, więc super, super się zachowałem. Dwa jabłka sobie wziąłem, resztę zostawiłem. Tam był też, wiecie, niżej jabłka. <clears throat> I sorki za moją wymowę, ale naprawdę jest zimno, zimno, w stopy też zimno. Ciemno jest, ciemno jest i jestem, jestem, jestem. No to mordeczki, jeżeli ten odcinek będzie też miał dobre, dobre wyświetlenia, no to oczywiście po prostu pójdę boso, bez koszulki na domki. I oczywiście po prostu będzie to jeszcze lepszy odcinek, bo przejdę na dzielnicy domków. Nie wiem, będę tam chodził, nie wiem, z 15 minut na filmie, może tak 10, 15. No ale tak, żebyście po prostu zauważyli, że jestem odważnym. Oczywiście zobaczcie, oczywiście zobaczcie, jestem nadal bez butów i w samej koszulce. A u mnie jest zimno, u mnie jest mróz, u mnie po prostu gdzieś tam też się pojawia śnieg. No i dobra, no i dobra, zaraz wam pokażę te jabłka, które były tak w lodówce. No z tej lodówki to wiecie, każdy może sobie brać. Ja wziąłem dwa jabłka, a te jedzonka, które były, to zostawiłem. No dobra, zaraz się widzimy.
No i spoko, spoko, mam tutaj dwa jabłuszka. Ciach, nie chce mi się teraz ich jeść. Ciach, zaraz, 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 bo żonglowanie. No ale kładę sobie tutaj, jest spoko, jest spoko. Boso, boso przez miasto. Pozdrawiam. Subskrybujcie kanał, łapki w górę, komentujcie i oczywiście udostępniajcie ten film. Pozdro. Yo. Yo. No yo.